Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale, na Kreatywny Świat Alicji. Dzisiaj chcę Wam pokazać dwie nowe rzeczy, które pojawiły się akurat w moim Empiku. Są to mebelki, były do wyboru różne, powiem Wam, nie tylko kuchnia i tutaj pokoik, jaki chcę Wam pokazać, ale był też jeszcze do złożenia kamper, inny rodzaj kuchni, szklarnia i parę, parę innych tych domków. Ja Wam chcę pokazać akurat te dwa, bo te kupiłam. Zacznijmy może od pokoju. Tutaj jest pokój sypialniany i w tym opakowaniu już pokazuję Wam, co się znajduje. Z tyłu tutaj mamy pokazane elementy, jakie znajdują się w tym pudełeczku. A w środku wygląda to tak. Mamy pierwsze instrukcje. Mamy w niej opisane, co znajduje się na poszczególnych planszach. I tutaj każda strona pokazuje nam, jak poszczególnie złożyć dany element mebelka. Tutaj mamy wszystkie elementy. Do tego dołączony jest klej. Jedynie powiem Wam to, że rozczarowało mnie, że te wszystkie mebelki niestety, ale są z tektury. Myślałam, że będą z drewna, ale to są tylko i wyłącznie elementy tekturowe. Zobaczcie, tu one są tu do wypychania, już specjalnie są miejsca do zginania. I tutaj są jeszcze wszystkie elementy, żeby można je było złożyć. I jeszcze plus, już Wam pokazuję. Tutaj te elementy są akurat mocniejsze, są z twardszego kartonu. To jest podłoga, natomiast to jest ściana.
Przymocowujemy, przyklejamy i tak będzie prezentował się ten pokoik w takiej kolorystyce. Tak prezentowała się jedna ta paczuszka. Teraz Wam pokażę, co znajduje się w drugiej. To jest akurat kuchnia. Tutaj z tyłu mamy pokazane wszystkie elementy. I na pierwszej stronie, tak jak w poprzedniej, mamy instrukcję, poszczególne plansze, na której znajdują się wszystkie mebelki do poskładania. I dalsza część instrukcji pokazuje nam, jak krok po kroku złożyć te poszczególne elementy. I tutaj, tak samo jak w poprzedniej, znajdujemy klej. I główna paczka zawiera najtwardszy z tego kartonu. Tutaj jest ta podłoga oraz ściana. Przymocowujemy razem i to będzie wyglądało w taki sposób. I tutaj na tych wszystkich planszach pokazane są po kolei wszystkie części, z których składamy meble, przybory kuchenne i inne. I tak prezentowały się te dwa pudełeczka z tymi osobnymi pokoikami. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Polecam Wam moje inne filmiki na moim kanale. Pozdrawiam Was i do zobaczenia.